Umarłem, czy mam halucynacje?
W zaświatach byś mnie nie spotkał.
Nie przypominam sobie, bym do ciebie przyszedł.
Bo nie przyszedłeś. Nie zapominaj, że czarodziejki mają swoje sposoby.
W takim razie dziękuję za pomoc.
Jesteś zbyt cenny, żeby pozwolić ci zginąć. Dokonałeś rzeczy niemożliwej. Nie znam nikogo, kto poradziłby sobie z tak potężną klątwą.
Nigdy nie mówiłaś, że idę na pewną śmierć.
Nigdy nie przestałam w ciebie wierzyć. A teraz powiedz mi, co się wydarzyło.
Widziałem, jak Henselt skazał na śmierć Sabrinę. Zabiłem Drauga.
Musiałeś go zabić, skoro klątwa ustąpiła.
Widziałem Vandergrifta. Widziałem deszcz płonących kul i śmierć dookoła. Wszędzie.
Henselt to zbrodniarz. Wykorzystał okoliczności i rozprawił się z Sabriną. Nienawidził jej.
Dlatego sprzyjasz Aedirn? Z zemsty?
Tu nie chodzi o zemstę, tylko o lepszy świat. Świat bez Henseltów.
To mrzonka.
Przejście przez tak skoncentrowaną moc rozjaśnia umysł.
Cedric miał rację. Moc upiornej bitwy przywraca pamięć.
Co sobie przypomniałeś?
Letho, morderca Foltesta. Ocaliłem go, a on pomógł mi dopędzić dziki gon. Nie wiem tylko, czy uratowaliśmy Yennefer.
Dowiedziałeś się czegoś więcej o Dzikim Gonie?
Kiedy zabiłem króla gonu, zabiłem upiora, który umierał jak upiór. W moich wspomnieniach walczę z jeźdźcami gonu, ale z ran leje im się krew. I słychać okrzyki bólu.
To znaczy, że nadal nie wiesz wszystkiego.
Ale się dowiem.
Zdjąłeś klątwę, ale nie ma czasu na odpoczynek. Armia Henselta uderzy lada moment.
Jak się czuje Saskia?
Całkiem wróciła do zdrowia. Nie może się doczekać rozprawy z Henseltem. Będzie osobiście dowodziła obroną Vergen. Jest w swoim żywiole.
Oblężenie nie może być jej żywiołem, skoro nigdy go nie przeżyła.
Nie doceniasz jej. Poza tym nie zapominaj, że ma do pomocy sławetnego Wiedźmina i mnie.
Może zdejmując klątwę pomogłem Henseltowi i naraziłem Aedirn, ale nie było wyjścia.
Czasem trzeba amputować nogę, żeby uratować organizm.